Hej, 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 witajcie moi kochani! Dzisiaj usmażymy sobie troszeczkę mięsa. Tak jest, w szóstym odcinku serii Gothic. Jest wieczór, więc będziemy musieli położyć się spać, żeby było troszeczkę jaśniej i żeby życie nam się zregenerowało. Co też uczynimy właśnie w chatce Diega. Jakoś wrzut nie kręci nam się koło tyłka, co jest w sumie plusem, no ale to nic. Znaczy no, <laughs> to nic, w sumie to dobrze. Okej, więc idziemy Palulu. No i fajnie. Niestety jeszcze nie mam kolejnego poziomu. Do kolejnego brakuje mi niespełna 200 punktów doświadczenia. Zerknijmy sobie na misję. To jest misja do prowadzenia... Tak, no jeszcze raz, to jest misja polegająca na tym, żebyśmy poszli do obozu na bagnie. Reputacja bractwa? Aha, czyli misja też na bagnie. Przyjęcie... No to też bagno. To jest znowu test zaufania Diega. Zadanie od Torusa to jest właśnie... To musimy pójść z kim? Z Mordragiem do nowego obozu. No i tutaj przyjęcie do starego obozu, czyli póki co nie zrobimy nic z tych rzeczy. Proponuję... No właśnie, cholerka nie. Chciałem pokręcić się trochę po obozie.
Kiedyś takie sprawy załatwiałem.
Znaczy po okolicach starego obozu, żeby...
Nie powinieneś wierzyć we
O, zmienię to na chwilę. Proszę bardzo, jaka ładna animacja. W 2001 roku robiła pewnie spore wrażenie. Koleś podchodzi do kałuży i się w niej myje.
Wierzyć we wszystko.
Chciałem pokręcić się trochę po okolicach starego obozu, żeby to nabyć trochę doświadczenia, ale przypomniałem sobie, że jak pójdziemy tam trochę dalej, to będzie nam bardzo ciężko, ponieważ na razie nie możemy sprostać nawet
Ale nie chciałbym być jego.
zwykłemu ścierwojadowi. Więc proponuję, żebyśmy poszli do Mordraga. Nie, przepraszam. Żebyśmy poszli do obozu na bagnie. O, telefon dzwoni.
Głupota.
Ale ja niestety odbierać nie zamierzam. Ha, ha, ha. Dobra. Pójdziemy teraz do obozu na bagnie.
Lepiej się do tego nie mieszać. To nie mój problem.
Kilku facetów bez przerwy próbuje mnie pobić. Paskudni ludzie z nowego obozu. Bandziory jedne. Następnym razem powiem im, że kto ze mną zadziera, będzie miał z tobą do czynienia. <laughs> To ich nauczy.
Haha, jeszcze wrzut nas wpędzi w kłopoty. Tak, do Bala Parweza i on nas zaprowadzi do obozu na bagnie, ponieważ tam chce się dostać do pewnej skrzynki Cor Kaloma. Ha. Pamiętacie, że jeden z kupców prosił nas o jakiś przepis na miksturę leczniczą, więc teraz go zdobędziemy.
Ludzie zawsze gadają.
To wspaniale. Chodź za mną.
Skończ tę papędnicę.
No.
Ale się zdziwią ci z nowego obozu, jak im powiem, jakiego mam obrońcę.
Jeśli myślisz, że...
Posikają się ze strachu, <laughs> ale będzie fajnie.
Sprawy załatwiają.
Normalnie zabijają ludzi bez mrugnięcia okiem, ale teraz będą musieli dobrze się zastanowić.
Pewnie masz rację.
No, czyli wychodzi na to, że przyjaźń nasza z Wrzodem wcale nie pisze się tak kolorowo.
Tak długo jak mnie... Sprawy załatwiają.
No. Dobra. I teraz idziemy do obozu na bagnie. Proszę bardzo.
Dlaczego zawsze?
Po drodze ten Baal Parvez powybija nam różne takie mniejsze, większe bestyjki. I przy okazji złapiemy nowy poziom, który będzie nam potrzebny, ponieważ chcę się podszkolić troszeczkę we władaniu mieczem. Dobra, stój, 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 mordo, stój. I zrobimy taki myk. Siemaneczko. Ten twój kumpel też niech tutaj przyjdzie. Wow, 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 wow. Balu. Mała robótka. Tak, chyba nie muszę wam mówić, że jeśli jakiś NPC idzie za nami, albo też prowadzi nas gdzieś, to wszelki exp, jaki on zdobędzie, jest przypisany nam. Haha! Jakież to fajne. Więc zawsze tutaj po drodze <clears throat> fokusuję na niego wszystkich przeciwników, jakich tylko można. No wiadomo, on sobie ze ścierwojadem nie poradzi, ale... O, wrzut. Ale. Ale z takimi mniejszymi, a i owszem. Tutaj jest kilka drobnych rzeczy, które nam się przydadzą. Ojej, ja muszę sprawdzić, czy mam wytrych. To jest ważne. Jest, jeden wytrych. Akurat, w sam raz. Zapiszmy grę, ponieważ tutaj jest jakaś skrzynka. A, nie mogę sobie pozwolić, żeby ten wytrych został złamany. O, niestety, znaczy niestety, stety. Nie była zamknięta na zamek. I takim oto sposobem mamy dwa wytrychy. Co znowu?
Wiesz co? Wyświadczę ci przysługę. Wstawię się za tobą. Może wtedy zostaniesz przyjęty do obozu. W ten sposób moglibyśmy spotykać się codziennie.
Boże kochany. Dobra, Balu, prowadź dalej. O, wilczek z wilkiem. Też nie mamy szans. Póki co. Ale na szczęście mamy przy sobie Bala, który obali wszystkich przeciwników. Ha, ha, ha. Żart słowny. Znaczy słowny. A, mniejsza. Kolejny poziom i o to nam chodziło. Świetnie.
Oczywiście do nowego obozu też się udamy, jakoś niedługo. Pewnie pytacie się, no ja nie jestem pewny, bo jeszcze nie wypuściłem odcinków, które nagrałem niedawno. Ale pewnie pytacie się, do którego obozu się przyłączę. Odpowiedź jest, przynajmniej dla mnie, bardzo prosta, ponieważ przyłączę się tam, gdzie jest pewien NPC, którego bardzo lubię. I to na razie taką zagadką wam odpowiem. A im głębiej w odcinki, tym bardziej chyba będziecie wiedzieć, o którego NPC-ta mi chodzi. A, no proszę, mógłbym tak bez przerwy. Tu, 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 Balu. Jezu, gdzie ty A, bo ty biegniesz z wyjętą bronią. Fajnie. Nie wiem, czy cię nie zabiją, więc zapiszmy grę, bo tutaj są aż 3 sztuki. Dobra, Balu, stój. A wy chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Okej, i teraz na tą skałę. I modlimy się, żeby żaden z nich mnie nie ugryzł. O, w dupkę! Jednym ciosem! Prawie mnie zabił. Niebezpieczne dranie. Przynajmniej jak na razie, póki nie mamy żadnego pancerza. O, świetnie. No i nice. Ileż to doświadczenia sypie nam się na głowę. Jeszcze 800 i będziemy mieli kolejny poziom. Sweet. No i tak, sielankowo, pięknie i cudownie. Cóż mogę powiedzieć więcej? Zbliżamy się do obozu na bagnie. Tutaj jest to wodospad. Ach, dobra. No i tak, oczywiście w każdej grze RPG należy zbierać wszystko, co popadnie, zwłaszcza w Gothicu, ponieważ bezimienny, <clears throat> podobnie jak w Risenie, ma kieszeń bez dna.
No. To powinien być górski mech. Górski mech, czy coś takiego, tak? Coś unikatowego. Nasienie czerwonego buka. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Może bym trochę podjadł, ponieważ jak on mnie ugryzie, to będzie po mnie. Okej, zapiszmy grę. Albo wiecie co? Może nie będę ich zabijał. Gdy nauczę się obdzierania gadów ze skóry, to wtedy przyjdę i pozbawię ich życia. Ponieważ teraz zmarnowałbym tylko trochę pieniążków. Juuu, wow. Ops. Proszę bardzo. Ileż to roślinek. Tak jest obóz na bagnie. Charakteryzuje się tym, że rośnie tu niezliczona ilość bagiennego ziela oraz różne cenne roślinki i inne zioła.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno.
No jasne.
Zapytaj o Cor Kaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Powodzenia.
No. Jasne, że pójdziemy do Cor Kaloma, a w zasadzie do jego skrzyni. Ha, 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 ha. Czy tutaj nas zaczepi Lares? Lares, oczywiście, jak wszyscy wiedzą, jest naszym starym druhem.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Co cię tu sprowadza?
Co mnie tu sprowadza?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcym.
Może powiem tak.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jestem tu nowy. Chciałbym się rozejrzeć trochę po waszym obozie.
Mam już dość tej paplaniny.
Zatem wejdź. Będziesz tu mile widzianym gościem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tylko staraj się przestrzegać naszych zasad.
O to co?
W obozie są miejsca, do których obcy nie mają wstępu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Co słychać w obozie?
Wszystko w porządku. Możesz śmiało wejść do środka.
To się chyba nigdy nie skończy.
Potrzebuję jakiegoś pancerza.
Musiałbyś zasłużyć sobie na zbroję świątynnej straży, taką jak ta, którą noszę.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ale na początek wystarczy ci szata nowicjusza.
Lepszy rydz niż nic.
Pewnie masz rację.
Oczywiście nie otrzymasz jej za darmo.
Tak, aż 500 bryłek rudy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcym.
Za głupią przepaskę. Nie, dzięki.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można...
Lecimy oczywiście do Cor Kaloma.
Myślałem...
Czy Lares... Lester, o Jezu, Lares, co ja pieprzę. Czy Lester nas zaczepi?
Zawsze to samo. Musisz uważać.
Nie. Okej, więc i my nie będziemy póki co go zaczepiać. Obóz na bagnie. Nic dodać, nic ująć.
Teraz pędzimy ku sił do Cor Kaloma, który znajduje się tu. Powiem wam, że z wszystkich trzech obozów, jakie są w Gothicu pierwszym, <clears throat> obóz na bagnie sprawia mi największą trudność w odnalezieniu się po tych lokacjach, ponieważ tu wszystko jest w miarę podobne do siebie i jest sporo właśnie takich rozległych dróg. Ale teraz już mniej więcej ogarnąłem architekturę tego obozu.
Nie chciałbym być tak długo, jak mnie to nie...
O, darmowe ziele, przypomniało mi się. Też możemy wziąć, zawsze można komuś je opchnąć.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Chodź bliżej.
Co?
Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Tak, pewnie masz rację. Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar. Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić.
Może.
Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Chętnie je od ciebie odkupię.
Tak. Okej.
Zawsze to samo.
No i co? I lecimy do Cor Kaloma, który ma swój domek na drzewie. Na drzewie. Zaskakujące, nieprawdaż? Aha, i mam nadzieję, że poradziłem sobie w końcu z tymi czarnymi, małymi paskami po bokach.
Niektórzy nigdy się nie mylą.
To jest według mnie bardzo hańbiące dla mnie, bo jak ktoś, kto nagrywa tyle czasu na YouTubie, może mieć paski po bokach.
Myślałem, że to lepiej się do tego nie mieszać.
Fuck.
Jeśli myślisz, że...
Cor Kalom. Fajnie. Ale mnie bardziej interesuje jego skrzynia. To jest chyba ta skrzynia.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Więc zapiszmy. <clears throat> No i zaczynajmy taniec połamaniec z wytrychami.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Aha, czyli prawo nie. O, w dupę. Czyżby to nie była ta skrzynia? Przeczytajmy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ej, bo jak się okaże, że my nie damy rady otworzyć ani jednej skrzyni, ani drugiej, to będzie naprawdę kicha. Ale przecież nauczyłem się otwierania zamków, więc chyba powinienem móc otworzyć tą skrzynię. No tak mi się wydaje, nie? O jeny, a jak nie? Aż się boję.
To nie było zbyt mądre.
O, to otworzymy. Czyli tak, prawo, prawo, od nowa, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo.
Lepiej się do tego nie mieszać. Nie powinieneś zawsze. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Nie chciałbym być.
Świetnie. Receptura Cor Kaloma. Bierzemy to,
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
zawijamy się na pięcie i uciekamy.
Nie można polegać.
Hi, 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 hi. Głupi Cor Kalom.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Okej, więc już mamy recepturę i możemy udać się z powrotem do starego obozu.
Tak długo, jak mnie to nie do...
Ale nie martwcie się, jeżeli czujecie pewien niedosyt
Niektórzy nigdy. W tej historii musi być jednak...
spowodowany tak krótkim pobytem w obozie na bagnie, to jeszcze wam ten obóz na bagnie się zbrzydzi, ponieważ zawitamy tu na dłużej.
To się już więcej nie powtórzy.
Że tak powiem. Ale póki co trzymamy się starego obozu.
Rany boskie, mam jeszcze 4 minuty odcinka. 4-5. Ale powinno się wszystko udać. Czyli plan na dziś. Chcę oddać listę
Może.
Fiskowi chyba? Ja nie pamiętam, kto to od nas ją chciał. Któryś z handlarzy. Prawdopodobnie Fisk.
Jeśli myślisz, że...
I chcę się też nauczyć
Mam już...
walki bronią jednoręczną, ponieważ to pomoże nam skuteczniej
Tylko zachowaj to dla siebie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
wybijać te podstawowe potworki, jakimi są dorosłe ścierwojady, dorosłe kretoszczury. Na krwiopijce jeszcze bym się nie rzucał, ale te dwa wcześniej wymienione osobniki będą w naszym zasięgu, co już nam pozwoli, co już nam otworzy jakieś pole manewru, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Och, cóż za mozolna podróż ku górze. Tak. Wybić się, czy ja nie wybić? A może. A może. Może nas nie zabiją. Dobra, chodź pan. No. No i oczywiście. Skubane nam zabrały pół paska życia. Gdy nauczymy się walki mieczem jednoręcznym, to już chyba nie będziemy mieli ich na 3 hity, tylko na 2. O, w dupę! Ktoś tu mi zagradza drogę. Nie wiedziałem, że chodzą po ścieżce. No i tak, będziemy mieli na 2 hity, co też, jak łatwo możecie zobaczyć, <clears throat> będziemy tracić mniej życia. Widzieliście teraz, uderzyłem go 2 razy i on mi oddał. Musiałem go uderzyć 3 razy, żeby zginął, a tak jak go będę mógł zabić w 2 ciosach, to nie stracę ani krzty życia. Nie wiem, czy dobrze wytłumaczyłem, ale to jest chyba logiczne, nie? Chyba logiczne. No, całe szczęście wrzut nam się nie kręci koło tyłka. Jak ja przechodziłem Gothica, to chyba tylko przy pierwszym przejściu zaczepiłem tego wrzoda, a w kolejnych próbach przejścia gry już sobie go omijałem. A teraz z powrotem przy was go zaczepiłem, no bo co, pewnie tego chcecie. Tak mi się wydaje. Zawsze jakieś urozmaicenie. Chociaż tak szczerze, to on mnie zbytnio nie denerwuje, jedynie wydłuża trochę rozgrywkę, zawracając dupę. No bo nas cwaniaczek co chwilę zaczepia.
Dobra, nie wiem, czy wspomniałem, ale to jest ważne. Oddamy listę handlarzowi i pójdziemy do Skatiego. Nie wiem, czy dobrze wymawiam jego ksywę. W każdym razie to jest ten koleś, który obstawia, który przyjmuje walki, organizuje walki na arenie, może tak powiem. I zobaczymy, czy da radę się nauczyć walki mieczem. Aha! A nie, sorry, pomyliłem się. To wróć, czekaj, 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 czekaj. Tu jest do ryneczku.
Czekaj.
Idziemy na ryneczek. Tak.
To nie było.
No i tak, kto to od nas chciał? Dexter, proszę bardzo, nie Fisk, co ja pieprzę, to był Dexter. <clears throat>
Od razu.
Dexterze kochany. Pewnie się ucieszysz.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją! Znakomicie! Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający. Równy z ciebie chłop. Wspomnę o tobie Diego. Weź to. W nagrodę.
No właśnie, to, czyli co?
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko towar najwyższej jakości.
Zhandlujemy u niego co tylko można, ponieważ bryłki rudy będą nam potrzebne. Bardzo teraz. Tak, fajka nam jest niepotrzebna. Dwie sztuki tego, talerz na cholerę, na talerz, 8 skrzydełek. Musimy też patrzeć, żeby nie przekroczyć 200 bryłek rudy. Mrok północy też nam jest niepotrzebny. Dostaliśmy go za darmo, więc można opchnąć, nie jest szkoda. Tu nic. Broń. Hops. Aha, czyli tylko tyle. 103 bryłki. Dosyć pokaźna ilość. Ojej, ojej, nie to. To i teraz to. Świetnie, i przyjmij. No i nice. Teraz sprawdzimy, jaką mamy ilość. Mamy aż 250 bryłek rudy, kochani. Czyli to jest dużo. Jak na początek gry to jest dużo. Aha, zapiszmy grę. Mi jeszcze się nie zdarzył żaden crash, ale podejrzewam, że ta gra może się wykraszować kilka razy. Ponieważ z natury lubi się crashować. 22 minuty już stuknęły. Przynajmniej na moim stoperze tak wynika. Zatem powinniśmy kończyć odcinek, ale jeszcze chcę pójść do tego Skatiego, spróbować nauczyć się walki mieczem. To byłby fajny akcent na koniec odcinka.
A co zrobimy w następnym? Właśnie tak podejrzewam, że w następnym można poszwędać się wokół starego obozu i nabić trochę expa. Snaf, dawaj nam żarcie.
Niektórzy tutaj mają mnie za jakiegoś wariata, ale przecież ktoś taki jak ty nie zadawałby się z wariatem, prawda? Teraz wszyscy zrozumieją, jak niesprawiedliwie mnie ocenili.
Tak. Jak na Polsacie, przerwa na reklamy. O, przerwa na gadanie z wrzodem. Tak, tak, tak.
Powiedziałeś, że
Okej, i mamy trzy kolejne potrawki. W kryzysowych momentach będą na wagę złota, gdy na przykład mięcho nam się skończy, a będziemy na skraju wycieńczenia. Skati, dobrze pamiętałem. Słuchaj no, drogi Skati, czy ty możesz mnie uczyć?
zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
50 bryłek rudy. Dobra.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Jednak zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny. A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia. Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
No i fajnie. Dobra. Już umiemy posługiwać się mieczem jednoręcznym. Teraz tylko jeszcze popatrzę, jak to wygląda. A, wrzut.
Jesteś moim najlepszym kumplem, wiesz?
Chyba jedynym kumplem.
Inni tylko próbują się mnie pozbyć. Jestem ci bardzo wdzięczny, naprawdę.
O.
Co chcesz zrobić z tą bronią, człowieku? No już.
Głupota. On może sobie ćwiczyć, a ja nie. Dobra, kończę odcinek, bo wyszedł chyba dłuższy niż wszystkie poprzednie. Zatem trzymajcie się. Ramy.
Słuchaj, całe to bieganie zaczyna mnie męczyć. Może poszukamy sobie jakiegoś przytulnego gniazdka i chwilę odpoczniemy, co?
Tak. Okej. <laughs> See ya, do zobaczenia za 2 dni. Cześć.